Z racji singlowej, aczkolwiek ostatnio dość nieregularnej soboty, dzisiaj wlatuje na kanał StarCraft, ale też nie taki zwyczajny, bo ubrany w nową modyfikację. Otóż nie tak dawno na salony wkroczył StarCraft Cartoon, w którym dzisiaj spędzimy sobie wspólnie trochę czasu i zastanowimy się, do kogo na dobrą sprawę trafi właśnie ta modyfikacja. Zapraszam do dalszej części dzisiejszego odcinka. Konkretniej będziemy mówili dzisiaj o zremasterowanej wersji, która do odbiorców trafiła czternastego sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku jako odświeżona edycja pierwszej części sprzed ponad dwudziestu lat, bowiem bestseller zadebiutował na rynku w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. I przyznam, że był to mój pierwszy kontakt z odświeżonym StarCraftem, w sensie zremasterowanym, oraz pierwsze spotkanie z samą strategią Blizzarda od wielu dobrych lat, bowiem o ile R T S-y lubię, to StarCraft, mimo że liźnięty, zawsze wydawał mi się grą dedykowaną totalnym hardkorowcom. Ciągle w głowie mam te widoki osób, które siadają w turniejach takich jak I M i biegają po klawiaturze z zawrotną prędkością. To nie dla mnie, ja jestem bardziej casualowym graczem, jeżeli chodzi o tego typu tytuły. Nadarzyła się jednak moim zdaniem dość dobra okazja, aby przypomnieć sobie losy Terran, Zergów i Protosów w kampanii singlowej oraz oczywiście możliwość pogrania w kultowego multika. To też zrobiłem i będę pewnie robił jeszcze kilkanaście dobrych godzin w ramach sentymentalnej podróży, aczkolwiek w odświeżonym po dwukroć wydaniu, które co ciekawe intryguje również młodsze pokolenie graczy. Akcji samego StarCrafta w teorii w ogóle nie powinienem nawet przytaczać, bo jest to strategia na tyle kultowa i rozpoznawalna, że chyba każdy raz prawdopodobnie spotkał się z tą nazwą i tą marką. Jedną z największych, aczkolwiek w tym momencie odrobinkę przytłoczonych przez inne tytuły w ofercie Blizzarda. Fabuła rozgrywa się rzecz jasna w bardzo odległej przyszłości, na krańcach znanej nam galaktyki, czyli Drogi Mlecznej w sektorze Koprulu. Tam właśnie Terranie, czy jak wolicie ludzie, w końcu natrafiają na życie. Życie niezbyt przyjazne i stanowiące dwie oddzielne frakcje. Zergowie to rzecz jasna typowe bestie, przepoczwarzające się podczas rozgrywki w potrzebne jednostki czy też budynki. Z kolei Protosi daleko wykraczają technologią i są rasą niezwykle zaawansowaną. Niestety nowi koledzy nie są przyjaźnie nastawieni względem siebie, co prowadzi do gigantycznej walki, a nam przyjdzie przeżyć trzy kampanie dedykowane poszczególnym frakcjom oraz mnóstwo przygód po sieci, korzystając z ulubionej nacji, bowiem każda działa w oparciu o trochę inne zasady, mechaniki, no ogólnie oferuje bardziej zróżnicowany gameplay, tak to ujmę. Tak gra wyglądała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, tak też wygląda teraz, bowiem wersja remastered absolutnie nie ingeruje w same mechaniki zabawy i starzy wyjadacze raczej nie powinni tutaj odczuć żadnego dysonansu w samej rozgrywce. Zwyczajnie remaster podciąga jakość grafiki. Co prawda dalej jest to stylistyka klasycznego StarCrafta, ale na tyle podciągnięta, aby usatysfakcjonować grupę nowszych odbiorców. Skąd jednak ten pomysł na modyfikację graficzną, jaką pozostaje Cartoon?
Dobre pytanie i już na nie odpowiadam, bowiem wszyscy, którzy z większym zaangażowaniem śledzą YouTube'a, prawdopodobnie znają kanał Carbot Animations, dysponujący jednym milionem subskrybentów, który wykonuje różnorakie animacje, w tym StarCraftowe i voilà. Przy współpracy z Jonathanem Burtonem właśnie z tegoż kanału powstaje modyfikacja kosztująca niecałe dziesięć euro, która totalnie zmienia stylistycznie to, jak prezentuje się StarCraft. Jest on bowiem faktycznie taki kartunowy. Wielu zagorzałych fanów jedynki jest pewnie w stanie powiedzieć, że gra wygląda mocno dziecinnie i totalnie traci klimat. Spójrzcie bowiem na poszczególne modele jednostek czy też budynki. Są wyraźnie inne, przykładowo mniej bestialskie, jeżeli chodzi o zergów, a iście kreskówkowe, bajkowe, no wszystko jest takie pocieszne. Ogólnie gra nabiera zupełnie nowego klimatu, mimo że przechodzimy nadal te same brutalne kampanie oparte o ogromną galaktyczną walkę. Tyle, że jakoś tej walki nie czuć i zamiast tego pojawia się swoista sielanka i z mojej strony nawet odrobinę większe bagatelizowanie bajkowej rozgrywki, więc nawet jeżeli coś mi nie wyszło, to zwyczajnie restartowałem sesję albo opuszczałem mecz, no bo w sumie gram w taką bajkową rozgrywkę. To jednak mocno prywatne odczucia, ale właśnie tak działa na mnie ten uroczy, bajkowy świat prezentowany wraz z modyfikacją. Muszę jednak przyznać, że o ile do samego wykonania można podchodzić chłodno albo też z uśmiechem na twarzy, to w całym szaleństwie odkryłem chyba pewną metodę. Metodę na trafienie StarCrafta do młodszych użytkowników, którzy nie muszą nawet wiedzieć, że coś takiego jak StarCraft istnieje, bo dopiero wchodzą w świat gamingu albo zwyczajnie nigdy nie zwracali na niego uwagi, bo fascynuje ich w tym momencie popularna stylizowana oprawa graficzna. Przykład jest tutaj na dobrą sprawę z życia wzięty, bo w tak wyglądającego StarCrafta miałem okazję grać na wakacyjnym wyjeździe w towarzystwie znacznie młodszego rodzeństwa i wyraźnie widziałem zainteresowanie kolorowym wariantem, aż w końcu padło to jedno istotne pytanie. Ej, w co grasz? Wystarczyło więc odpowiednio pociągnąć rozmowę i dowiedziałem się, że gra wygląda fajnie, a gdy pokazałem pierwotny gameplay bez skórki, to StarCraft mam wrażenie, że stał się w oczach tego młodszego użytkownika komputera e, znacznie mniej atrakcyjny. Za to w skórce mój młodszy brat sam rozegrał samouczek i pierwszą misję u Terran. Zwyczajnie bajkowa grafika zaintrygowała, zadziałała jak magnes, no i chyba wpisuje się w ten aktualny trend. Mam więc nieodparte wrażenie, że większa kolaboracja między kanałem YouTube, kreskówką a StarCraftem może świadomie, a może nie, przyczyniła się tu czy tam do przyciągnięcia chociażby kilkunastu młodszych graczy, którzy zechcą poznać StarCrafta właśnie w takiej formie. Być może my, którzy lata temu graliśmy w pierwotną wersję, uznamy to za swoistą herezję, chociaż uważam, że dużej liczbie dorosłych wyjadaczy również ten mod się spodoba, ale z drugiej strony, jeżeli ktoś zechce z tych młodszych użytkowników poznać klasyka właśnie w takiej formie, to czemu nie, bo lepiej chyba pograć w kolorach niż wcale i wcale nie poznać tej historii, która jest tutaj jako tako opowiadana. Szkoda więc wyłącznie, że za skórkę trzeba wyrzucić z kieszeni około dziesięć euro, aby zwyczajnie zmienić wygląd gry, bo na dobrą sprawę to tylko i aż tyle. Czy jest to warte swojej ceny? Tutaj myślę, że sprawa mocno dyskusyjna w obliczu podstawki, którą można dorwać nawet za czterdzieści złotych albo i mniej. Odbiorcy jednak z pewnością się znajdą, bo to swoista nowość i inne spojrzenie na starego dobrego StarCrafta.
Pytanie, co wy sądzicie o kartunowym StarCrafcie? Ciekawa modyfikacja czy profanacja klasyka? Komentarze oddaję wam i to wszystko ode mnie na dzisiaj. Do usłyszenia, cześć!